Cześć, siemaneczko widzowie. Dzisiaj zajmiemy się naszymi mrówkami. Czekajcie, założę wam tutaj fajnie, żebyście mieli na ten stojak. Zawsze wam zakładałem. Zobaczcie. Dzisiaj zajmiemy się naszymi mrówkami. Tak jak wam mówiłem. Tu się znajdują nasze mrówki. Zobaczcie. Tam są takie troszkę jajeczek. Widzicie? Nie widzicie jednak dokładnie. Ale dobra, trudno. Potrzebujemy, tak, ja tutaj przygotowałem jedzenie. Co prawda obiecałem wam jajko, ale nie mam akurat. Pojemniczek jest oczywiście bardzo ważny. Ja mam taki, no ale nie miałem innego, no trudno. Myślę, że taki będzie ok. Ok, to teraz tylko, yy, no, zaaranżować im to ładnie. Ok, na początek robimy taką dziurkę, aby próbówkę można było wsadzić tam do tej dziury. Ups, pękło troszkę. Tak, sobie tak miała być dziura. Wcinamy w ten sposób. Czekajcie. No to ja wam tak dokładnie nie wytłumaczę, no ale dobra. Teraz wkładamy naszą próbówkę z mrówkami tutaj, ale jeszcze nie otwieramy wacika, więc zrobimy to na końcu już, bo jeszcze musimy zaaranżować im to ładnie. Nie będzie to długo, ponieważ no, myślę, że raczej nie będziemy ich za dużo dawać, ponieważ no ja tam mam niby formikarium dla mrówek, ale ta kolonia nie jest zbyt duża, więc nie wiem, czy w ogóle one tam się będą dobrze czuć w tym takim dużym formikarium, tam gdzie są te, to, i tam gdzie jest ta reszta mrówek. Czekajcie, bo to się mi nie chce zbyt zbytnio, nie chce mi się to łapać tutaj. Ej, no cóżeż to za pudło, pudło jest głupie. Ja wiem, że te pudełeczka nie są zbyt fajne, bo one takie są właśnie, mrówki strasznie panikują i ogólnie, no, nie chce mi się to wcisnąć jakosik. Mrówy strasznie panikują, ale, a ja nie potrafię jednego pudełeczka przymocować do próbówki. Trudno. A nie będę chyba tego wsuwał. No wiecie co, nie wiem jak to zrobić, bo mam... Strasznie mi się to nie chce wsunąć. No tak się nie chce to wsunąć, że wam mówię. Mówię wam, jak się to nie chce wsunąć. Strasznie, jakby nie wiadomo co. Czekajcie. Dobra. No nie jest to takie łatwe, widzę. Widzowie, ja wam tak nie bardzo pokażę. Wsuwamy to mniej więcej w ten sposób. Ale strasznie rzeczywiście nie chce się łapać plasteliną mi. Nie wiem, czy się w ogóle się to uda. Mrówki bardzo panikują, bo się boją. No i, a ja nie dam rady po prostu założyć i zrobić jednej, jednej rzeczy. Czekajcie. Nie pokażę wam tego niestety, bo to jest strasznie trudne. Niestety. Ej, no cóżeż to z tym się dzieje? Hmm. Postawię to na tym i sprawdzę, jaka to będzie, jaką będzie trzeba było do tego pozycja. Aha, taką, dobra. Taką pozycję do tego trzeba. Bo to będzie tak.
I żeby mi te mrówki potem nie uciekały z tego, nie daj. Nie daj, że to się nie chce wsunąć, to jeszcze mi będą pewnie mrówy z tego uciekać. Jak, jeśli, jak się dobrze nie zatka wszystkiego. N- Nie mogę wam naprawdę tego pokazać już, bo jest to strasznie głupi. Strasznie, strasznie niezbyt, niezbyt fajny proces. Który niezbyt mi się podoba ten proces. Przypinanie plasteliny do plastikowego pudełeczka. Albo wiecie co? Jednak rzeczywiście? Hmm. No mrówki, jak widzicie, spa- spanikowane trochę. Boją się, co tu się dzieje. Jakieś trzęsienie. Dobra, jakoś mniej więcej to zrobiłem, ale było ciężko. Dobra, teraz na kolejny piasek. Podłoże. Dość dużo tego podłoża dajemy. Mam tutaj, nie mam pincety akurat, bo ten zgubiłem gdzieś podczas chyba mm, przenoszenia wszystkich rzeczy. Gdzieś to zginęła mi pinsetka, więc niestety dzisiaj nie użyję jej. Tak jak kiedyś mieliśmy pinsetę, to raczej dzisiaj nie będę jej mieć. Dobra, mrówki, żeby mi tak nie uciekły, bo one są dość małe, mi się już wydaje. Nie są zbyt duże. Więc tych dziurek nie będę jakoś takie mega wielkie robił, żeby mrówki rzeczywiście tu nie zaczęły uciekać. Więc zacznę robić takie małe dziurki, przez które będzie tylko oddech miały po prostu. Maku oczywiście sypiemy, bo tam, ops, jest to może mrówka przejdzie jednak. Wiecie, bo tutaj ta, ta wentylacja nie jest taka dobra, jaka się wydaje. Nie jest taka fajna. Dobra, dałem trochę dość dużo tych dziurek. Mam nadzieję, że mi mrówki przez to nie uciekną. A nawet jeśli uciekną, to będę... Będę je tam z powrotem wkładał. Dobra. Zatkam te duże dziurki plasteliną. Tutaj narobiłem troszkę dziurek, żeby miały oddech. Ale mrówki nie potrzebują aż tyle, bo to jest dość duża arena. Wiecie co? Niezbyt tutaj będzie powietrze lecieć, ale zakładamy. Okej, to teraz tylko wystarczy wacik otworzyć i tyle. No dobra, no to otwieramy. Waciczek. Waciczek, dobra. Okej, mam nadzieję, że mi mrówki nie uciekną bez z tego. Wciągamy wacik. Powoli. No, ten żołnierz, widzę, coś tutaj się trochę... Dobra. Nie otworzyłem jeszcze wacika, bo się boję, że mi ta mrówka wyleci jednak. One muszą dopiero odejść stamtąd. Ja je wtedy... Ten żołnierz się tu pcha od razu.
Dobra, zamknąłem już. Na szczęście. Dobra. Mrówki już tu są. I strasznie się wżerają, widzę, tę plasterkę, więc ważne, żeby tu były dziur, nie było tu dziur. A jak mi zaczną mrówki uciekać, to będzie mega się, się niefajnie się zrobi. Ojej, zapomniałem jedzenie im tu dać. No trudno. Mam nadzieję, że mrówki mi tu nie uciekną jednak. Nawet jeśli zaczną uciekać, to zrobię coś. Nie zrobię nic wtedy. Ale rzeczywiście nie uciekną jednak. To jest szczelne pudełko, a myślę, że raczej nie znalazłyby jakiejś dziury, gdzie by mogłyby wyjść za bardzo. O, widzę, że królowa już tutaj swoje jajeczka powoli zawiera. No, widzowie, no już mrówki tutaj powoli się zasiedlają. Czekajcie. Ściągnę wam tutaj, byście zobaczyli. O! Dobra, zobaczcie. Z boku. Widzicie mrówki? I królowa. No i tam są te ziarna jeszcze. To one tam akurat mają. Ziarenka. Dobra, mam nadzieję, że mi te mrówki jednak nie uciekną. Yy, dobra, bo to jest rzeczywiście jednak... I tutaj tę zacienkę. Ja bym tego wacika im tu wziął jednak. Weźmiemy im tego wacika tutaj stąd. Tylko pytanie jak? Czekajcie. Żeby mrówy mi tu nie uciekły, to jak ja tego wacika mam... O nie! Jak ja mam tego wacika stąd wziąć? Pytanie. Powiecie, powiem wam coś od razu. Nie jest dobrze. Na szczęście, ale mrówki, no. Ja widzę, że to pudełko nie jest zbyt fajne. Wiecie co? Powiem wam od razu, widzowie, że chyba to pudełko nie będzie. No czekajcie, pójdę do szafy i znajdę im coś fajnego, bo to jest nie, nie jest, to nie jest fajne pudełko. Ogólnie. Nie jest, nie jest dobre. Znajdę im coś fajnego. Znajdę im jakieś fajne pudełko małe, takie, żeby mogły sobie tu spokojnie przebywać, a nie takie jak tam to było, czyli takie, wiecie, niezbyt fajne było. Że im tu będę... Bo mrówki, one tutaj rzeczywiście wychodzą jednak. Teraz tak. Zrobimy coś takiego, że ja teraz wezmę, tutaj takie mam rzeczy w tym pudełku, ale ja te rzeczy sobie przesypię.
Coś tam gdzieś indziej. Nie. Widzowie, wy tutaj obserwujcie, żeby mrówki nie uciekły. Albo w sumie nie, nie wiem, jak macie nawet to robić. Zobaczcie, no tak to wygląda. Położę wam na razie tutaj kamerkę. Poczekamy. Zrobię coś fajnego. Wezmę to, to formikarium. Czekajcie. Dobra. Wiecie co, zrobimy tak, że te rzeczy, które tutaj były w pudełeczku, ja je wysypię stąd. To nie są to jakieś mega ważne rzeczy moje. Żeby tutaj były... O rety. Mrówki nie uciekły. Dobra, ja tutaj cały czas sprawdzam i czy coś się ten, ale nic się nie dzieje, wszystko jest dobrze. Tylko jak ja mam te pewne rzeczy wyjął tam. One są rzeczywiście fajne. Dobra, ja już tutaj już nie zajmuję się jakimiś głupimi rzeczami. Poszukam tylko pokrywki do niego i będzie. Gdzie jest ta pokrywka? No, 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 no. Gdzie ta pokryweczka? Ja obym znalazł tę pokrywkę, bo nie będzie to pudełko dla nich. Nie jest dobre, niestety. O, już znalazłem rzeczywiście. Rety. Spadł mi szuflady. Czekajcie. Dobra, ja tutaj wsypę sobie ładne... Czekajcie, mróweczki. Wsypuję sobie piasek. Zobaczcie, przygotowuję im nowe formikarium, bo to stare jednak rzeczywiście to było nieporozumienie po prostu jakieś. One sobie tu zrobią jakoś te rzeczy, bo ja je tu włożę. Najwyżej z próbówką i tyle. Czekajcie, muszę im tutaj zrobić. Fajnie. Jak ja to mam niby zrobić? Czekajcie. No to pudełeczko. Coś mi się wydaje, że nie będzie fajne. Patrzcie, no tak to wygląda teraz. Wsadziłem to mniejsze pudełko tutaj, bo co, teraz czeka mi coś najtrudniejszego, bo mega się stresuję. Czy mi ono nie wyjdzie? Po prostu chcę jakby, wiecie, dobrze to pokazać. Żeby mrówki wszystkie się tu schowały w tej próbówce, którego tutaj przygotowałem. O, szczęście mrówki nie było żadnej w tym oto tutaj pojemniku.
Dobra, na szczęście w pojemniku nie było żadnej mrówki. I patrzcie, teraz zrobiłem to tak wygląda. Patrzcie. Schowałem je w tym pojemniku i tutaj nie ma już żadnej mrówki. Więc to idzie do kosza, to pudełko. A tu niech one staną przez większość czasu. Niech one będą sobie tu. Patrzcie. Bo to jest jeszcze lepsze pudełko. Ono nie ma tutaj wentylacji, co prawda. Szkoda. Czekajcie, założę wam. No na szczęście w tym pojemniku nie ma już nic. Ja go schowam tutaj gdzieś tam. Niestety, dobra. Ale dobra, na szczęście nie uciekły. Tylko po prostu sobie tu są. I wiecie co? Patrzcie, bo tutaj jest tak. Ogólnie. Ja wam to pokażę. Czekajcie. Najlepiej, żeby wam kamerkę, albo wiecie co. Nie dam rady tak. Czekajcie. Tu mam pojemnik z miodem. Wiecie co? Patrzcie. Ja wam tutaj daję tak. Wybaczcie mi, że nie mogę wam niczego nagrać, ale patrzcie, macie, macie mniej więcej tak. I to wam, wam, to wam musi wystarczyć, bo inaczej nie mogę. To będzie wtedy niewygodnie wszystko prowadzić. I już nawet nie jest niewygodnie. Dobra, widzowie, nie mogę wam tego pokazać, niestety. Już tej operacji z tym miodem, ja je włożę go po prostu tutaj gdzieś i tyle. I zamknę na razie pojemnik i niech sobie będą. Patrzcie. Dałem im to ten miód i na razie niech sobie będą tu. Dobra, niech sobie siedzą w tym pojemniczku. Nie ma tu co prawda żadnego gniazda, ale trudno już. Serio. Bo ja im tutaj... Strasznie to jest nie, nie ten, nieprzezroczyste, ale... Mrówki sobie tu na razie chyba będą. W tym, tym. Jak to teraz wygląda? Sprawdźmy. Czekajcie. Ja im tu skieruję bardziej próbówkę na stronę miodu. I one teraz nie będą ten. Dobra. I tu macie, patrzcie, skierowałem probówkę w ten sposób. Jeden, jeden mrówek, jeden mróweczek sobie tu już schodzi. Nie wiem dokładnie, czy one będą chciały się tu w ogóle przeprowadzić, ale jeśli tak, to będzie super. Jeszcze zapomniałem im maku dać. I to jest jeszcze gorsze. Nie no, jeszcze gorsze może nie, ale wiecie co, patrzcie, tu mam przygotowałem taki fajny mak. Dzisiaj naprawdę nie mogę wam nic pokazać, bo to jest to trudne. Ja nasypię im tego maku teraz tak po prostu na arenę, bo na razie nie mam jak im podawać maku. Otwieramy jedne drzwiczki i wsypujemy troszkę maku tutaj. Niech będzie. I one znają dosłownie mak.
Znają dosłownie mak i myślę, bo one lubią, to są te właśnie mrówki, co one robią z nich. No, są bardzo potrzebne. Ale dobra, na szczęście się udało. Ale to same pudełeczko to rzeczywiście było głupie rozwiązanie. Lepsze już było rzeczywiście. I nie wsypujcie mrówek w ten sposób, żeby właśnie tak było jakoś, wiecie. Nie wiem, jak ja to tam ten, ale... Dobra, no na szczęście to pudełko jest bardzo szczelne i z nim nie powinno być problemów. Zobaczcie. No. Tutaj jest maczek, jak widzicie. Maczek, tutaj takie inne rzeczy. Dobra, to jest taki multibox, box, znaczy multibox, czyli takie fajne pudełko. I tutaj no będą jakieś szpary niestety, ale mam nadzieję, że to też będzie szczelne. Więc ja teraz proponuję jednak rzeczywiście jeszcze raz wziąć plasterkę, plasterkę, czy plastelinę. Czekajcie. I obkleić im tamte miejsca właśnie, bo to niby miało być trochę na wentylację, ale one też mogą tam wejść jednak. Dobra. Dobra, i ja tutaj naprawdę wam nie pokazuję większość tego wszystkiego w ogóle procesu całego, bo jest to nie, nie da się tego wam pokazać. Nie da się, bo będzie to bardzo trudne, żeby pokazać wam to, to wszystko, jak ja tutaj to wszystko robię. Bo naprawdę mrówki, no, one, one jeszcze mają większy stres. Dopiero, dopiero ja co miałem, żeby nie uciekły, ale one to dopiero mają już. No i tak wygląda. One sobie tu badają arenę teraz. Ciekawe, czy im się spodoba. Mam nadzieję, że tak. Teraz wezmę i, i im to tutaj wezmę i im to ten pokażę zaraz. Myślę, że na razie nie mam dla nich żadnego gniazda, gdzie mogę im podpi- podpiąć, więc raczej zobaczymy. Nie no, pudełko, no to, to, to będzie, w tym one tu będą mieszkać na razie. Co prawda nie ma wentylacji jakiejś, jakiejkolwiek, ale myślę, że mam nadzieję, że będą, nawet jeśli nie ma wentylacji, mam nadzieję, że będą dobrze żyć. To ja jeszcze skończę tu i zaraz wam pokażę finalny. No, to co było ze wcześniejszym pudełeczkiem, to było złe, złe pudełko, więc akurat to zostawiam. To tutaj pudełko to jest tylko arena taka, bo przynajmniej tam miałem próbu-, tam miałem próbówkę, ale, ale i tak ja myślę, że nie, nie dawałbym im żadnego gniazda na razie, tylko najwyżej jakbym małe formi znalazł dla nich, to formikarium, jakbym znalazł, znalazł jakieś małe, może najwyżej, żeby rzeczywiście.
Zostawię tamte. Ja proponowałbym też pójść na biurko z tymi rzeczami wszystkimi, bo to nie jest takie wygodne, jak się tu robi przy, przy parapecie, to jest mało miejsca. No nie ma tu wilgoci też jakiejś, więc jakiejś super wilgoci tu nie widzę, aby była. Ale wentylacja musi jednak być. Też im to zakleję, rzeczywiście jednak otworzę jedne drzwiczki. Ja im to po prostu zaklejam jakby. Dalej, jeszcze troszkę tej plasteliny muszę wziąć. No nie jest to takie wiadomo. Dobra, okej, i lecimy teraz dalej. Dobra. Nie no, ogólnie fajne, nie? Nie widzicie jednak, bo kamera cały czas, telefon cały czas położyłem, no i nie, nie pokażę wam jeszcze już tego. Nawet nie, że ja nie chcę wam tego pokazywać, tylko no, muszę tutaj ten pozaklejać ładnie. Ja zaraz wam pokażę czemu. W sensie pokażę wam w ogóle, co ja zaklejam i czemu to zaklejam.